No, maska od tego skina lepiej by leżała na, na tej mapie, no ale cóż. Um, dobra, nie mam info. Mm, spróbujemy kogoś tu zaskoczyć gdzieś. Okej. Czemu nie przez okno? Co? Ciap. Dobra, pójdę za nią dalej. Mm, no nie zdążę do tego okna, zanim przyjdzie. Ciap. Brawo. Mm, czy ja za nią mogę pójść bardziej jeszcze? Mam cię. Elegancko tego. Mm, tamtą podnieśli. Okej. No dobra, powiem szczerze, buildzik nawet całkiem nieźle działa jak na randoma. Fuck, uleczyli ją. No ale nie na długo. Przydałoby się coś... Mm, dobra, niech będzie tu. W sumie to nie wiem, czemu tak zrobiłem. Ziemniak jestem. Trzeba było za tą Neą iść ranną. Siema. Mm, mówiłem ci, Leatherface, jak się nazywa ten skin przed meczem. Ghostface był w Holandii przed meczem? Co, co, co? No dobra.
No poszła na górę. Dobra, chyba ją powinienem dorwać. Oj! Fuck. Hmm, czy ja cię dogonię przed jakąś paletą? Tak, dobra. Kurde, poczułem się jak na starym Hadonie, surv wziął offeringi i były trzy razy balans. O ludzie. O ludzie. Dobra, chodźmy tu. E. To... Oj, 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 oj. Dobra, wieszam ją ponownie. Nie było mnie jak mówiłeś, bo byłem w innym pokoju. A, okej. Mm, pyk, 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 pyk. Mm, tu nikogo. Tamten gen wcześniej dobry progres miał. Boż. trzysta sześćdziesiąt z Hinderedem. No właśnie też się dziwię. Mm, zgubiłem to Sable. A, jednak nie. Mm, to tylko mega nie wisiała w takim razie. Mm, czy ja chcę za tobą iść? Nie, tam ktoś był. No, ty mi już miałeś dwa haki. Dobra, to mi pomoże nawet. Okej. Mm, okno.
Dobra, powinienem ją dopaść. Mam cię. Dobra, w międzyczasie tamtą powali, yy, ten ściągnęli, ale spoko. Yy, powiedz jeszcze raz nazwę. Jak mi przypomnisz pomiędzy meczami? W tym momencie nie jestem w stanie. Mm, tamtą podnieśli. W sumie mogłem ją wystalkować, no ale cóż. Brawo. Czy widzę tu kogoś innego? Chyba nie. Fajnie by było, jakby Ghostface ją w tej szafce dźgnął w szyję. No, animacja aż tak nie wygląda. No dobra, lecimy na geny. Tutaj ktoś był. Już go nie ma. Yy, przez okno. Teraz widzę scratch marki. Nie widzę tej, która ją ściągnęła. Okej. Profity dla killerów w update siedem siedem zero, nerf adrenaliny. <laughs> Bez kitu. Perk, który daje mori, jak otworzysz szafkę i sur będzie w środku. Bum, bronią nie ma. Ej, to by było niezłe. Tutaj ktoś? Okej. Dobra, pójdę tędy. A teraz tędy. No troszkę za siebie patrzy. Chcę mieć ją z tej strony. Hmm. Gdzie ona poszła? Ach, tu jesteś.
Dobra. Czy ktoś kręci tego gena? Nie. Fajnie by było, jakby killerzy mieli takie emotki jak środkowy palec. No nie, no wiesz, jak usunęli maski buby, to coś takiego mieliby ci zostawić w grze? No nie no. No ktoś tu gdzieś był. A tu się ukrywasz. Okej. No dobra, masz dead zone. No dobra, no to... Hatch race. O. Siema.